Witam, zagrajmy dalej w Doom dwa Hell on Earth, poziom dwudziesty dziewiąty, The Living End, czyli koniec y, żyjących albo żywy koniec, nie wiem jak to przetłumaczyć dokładnie. Y, to jest przedostatni poziom już w grze Doom. Bierzemy chaina i zjeżdżamy na dół. I już strzelają. Mam nadzieję, że ten imp się zdenerwuje, tak jest. I teraz na tego... <laughs> Zostali dobrze wykorzystani. Przycisk. Tamtych szkieletów można by w sumie pojechać, ale ponieważ w oryginalnym Doomie się tego nie dało zrobić, ponieważ nie było freelooka, tak więc ja tego też nie będę robił. Na razie zostawię ich przy życiu. Zdaje się, że imp się na nich obraził, tak więc... O kurde, to było głupie! Całe to życie, które przyniosłem z poprzedniego poziomu, właśnie poszło na frytki. Przycisk. I rodnia. Cholera jasna. Okej. Teraz, jak się po to dostać, co tutaj jest? O, widzę, że tam jest kolejna rodnia. Jak się po to dostać? Otóż odpowiedź na to pytanie zostanie e, udzielona już niebawem. Tylko jeszcze tutaj widzą ci częganowcy. Częganowiec jest bardzo niebezpieczny. Zawsze taki był. Jabłuszko zasyczało. Otóż, aby się dostać do tego, do tej amunicji, która tam była, należy tutaj spaść na dół. Co ty tutaj robisz? Należy tutaj spaść na dół i... O, udać się tutaj. Tylko trzeba szybko, bo tutaj gryzie. No właśnie. Aczkolwiek nie jest to zaliczone jako sekret, ponieważ na tej mapie znowu nie ma ani jednego sekretu. Syf. Flaki się posypały jak w Duke'u. Cholera.
Znowu kolejna, kolejne miejsce, gdzie nie można przejść. I znowu się otwiera z tyłu. A zauważyliście, za, kurde, zauważyliście w ogóle, że ta gra cała jest na super shotgun? Że tak naprawdę tutaj się głównie używa tej broni. A wszystkie inne są jakby taką, jak, jakby takim tylko dodatkiem. Rakietnica i B F G się przydają jako tako, a, a reszta to jest no, w wyjątkowych sytuacjach. Po prostu super shotgun jest podstawowym orężem w tej grze. A w Doomie jeden tak nie było, się często korzystało z chaina, z shotguna, trochę rzadziej. Czasami z tego się korzystało. A tutaj super shotgun wiedzie prym. Co to oznacza? W sumie nie wiem. Może to, że super shotgun jest trochę za dobrą bronią jednak. Chodźmy najpierw tu. O, nie można. Pff. To chodźmy tutaj. Tutaj yy, to się podnosi, nie? Mi się zawsze wydawało, że tutaj trzeba bardzo szybko pobiec na tą kładkę, bo inaczej się utknie. Ale tą kładkę można sobie opuścić. Po prostu wciskając ją. Nie pomyślałem, że to jest winda, ponieważ nie miała tekstury windy, nie? I teraz już wiem, że można. Shit. Co smash mode? Strzelaj, a nie smash mode. To jest chyba jedyne miejsce, gdzie się wpadnie, to już się nie wyjdzie, nie? Y. A nie, wyjdzie się. Jednak. Zatem dobrze. Wciskamy przycisk. I wracamy. Tutaj. Jeden. Tutaj mamy taki switch hunt. Trzeba szukać i wciskać przyciski.
Jak on to zrobił? Jakiś napaleniec. <laughs> Zapaleniec. Dziewczynka z zapalnikiem. O, spadli. Chyba go poczęstujemy. I jeszcze jeden gdzieś powinien być. Bo słychać. No jest. O, jeszcze tutaj. I teraz można się dostać tutaj. Wszystko pięknie. I teraz tutaj. I misiu. On się zaraz, zaraz teleportuje, o ile dobrze pamiętam. Dokładnie. Eee, ups. No to dajesz jeszcze raz. Chwycił mnie za ramię i dragnął mnie do piekła. Zabrał. Drag me to hell. Heh. Co to się tak długo pali? S on fire. Welcome everybody. Aha, no tak. Zapomniałem o tym. Dobra, teraz postarajmy się tego nie zepsuć. Ups. Idealnie. Uuu, coś się otworzyło. Chyba to z powrotem, nie? Powrót. W każdym razie nie chcemy tam... O, Jesus Christ.
O, fuck. No to jeszcze raz przyjdzie nam się zmierzyć z misiem. <laughs> No to jeszcze raz się nam przyjdzie zmierzyć z misiem. No to jeszcze raz nam się przyjdzie zmierzyć z misiem, tym razem rakietnicą. Bo już mam go dość. No, mm, nieśmiertelny. No kurde. No lepiej. Teraz wyjmij, panie P F G. To był głupi pomysł. No to może plazmę. No to może chainguna jednak. A może stąd uciekniemy po prostu. Tylko co mi to daje? Powrót na start. Ech. Ale może tym razem będzie tam mniej, mniej gorąco. Spróbujmy. Tak, jasne. Wszyscy się skupili dookoła teleportu. Ale przynajmniej tym razem miałem zbroję, co mi pozwoliło przeżyć. I grubas. Co za dużo hamburgerów zjadł. Chodźmy tutaj. Very good, my friend. Niestety zrobiłem to źle. Ci, ci czemu tutaj nagle żyją? Przecież wtedy byli martwi. Nie rozumiem. No to jeszcze raz.
Dobrze. dziewięć punktów zdrowia. Nie ma szans. Trzeba y, więcej zachować. No lepiej. To były dwa z trzech przycisków, które trzeba wcisnąć. Ostatni znajduje się tutaj, ale y, może najpierw pojedźmy tych miśków, jeżeli się uda. No później może to się okazać to być trudne trochę. Schowali się. Dobrze. A ty? Ten też dał się zabić. I to był trzeci przycisk. O, jeszcze ten tutaj chodzi. No tak, ktoś tam wcześniej cierpiał taki. I teraz zmierzamy ku końcowi i tutaj będzie, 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 no będą te potwory, których wcześniej nie zabiliśmy. Oraz... Uuu, prawie się udało. Ups. Ukradli. Ach, killed himself. Muszę tą krówkę pojechać, no bo jak to? Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Raz się udało, ale niestety zabił mnie ten golub. Aaaa! Było już.
I tak oto skończyliśmy The Living End. I teraz zaczynamy ostatnią, ostatni poziom Icon of Sin. W następnym filmie. Niestety.